Tu mamy trzymiesięczną hodowlę dendrobeny. Założona została eksperymentalnie z jednej paczki zakupionej w wędkarskim. Jak widać, robaki się ładnie mnożą. Jest ich już całkiem dużo. Niestety po resztkach warzywnych i owocowych, to co daje do karmienia, zostaje dużo wilgoci, która nie zdąży odparować. A ja w swoim pojemniku <clears throat> nie zrobiłem dziur, tylko w pokrywie. Więc dzisiaj postanowiłem powiercić parę dziurek. Zobaczymy, jak się będzie zachowywać, czy będzie odparowywać woda w takim tempie, w jakim bym sobie chciał. W drugim pojemniku, gdzie mam dżdżownicę kalifornijską, był podobny problem. Eksperymentalnie tak samo wywierciłem dziury, wyłożyłem flizeliną i dodatkowo, i tam w tamtym niebieskim pojemniku tak samo zastosuję, rurka papierowa, która wiadomo nie szkodzi robakom, a poprawia ich, ich bytowanie, a, do, a dodatkowo odprowadza nadmiar wody. Jak sobie ją na spodzie robaczki zjedzą, wymienimy ją. To jest tytka, tubka tytka od ręcznika papierowego. Zobaczymy, co tutaj się dzieje u robaczków. Dwa dni temu dałem im tego ogórasa. O, i tu ich mamy już dosyć sporo przy jednym ogórze. O, tutaj druga partyjka. Dałem im też banana. Dałem im arbuza. Uwielbiają arbuza, banana.
Yy, wrzuciłem, miałem resztki yy, nadgnitych borówek amerykańskich. Tu ogórki, ananas z domu. I zobaczymy, za ile dni to sobie zniknie. A tutaj wracam do uzupełniania, przesypywania tak naprawdę z tej kuwetki do pojemnika.